Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, jak wybaczyć zdradę partnerską? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję 3 karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Król buław. Dołożę kartę do króla buław. Diabeł. Co wychodzi naprzeciw? 6 mieczy. Dołożę kartę. Królowa kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. As kielichów. Dołożę kartę. Paź mieczy. Dołożę kartę. As mieczy. Dołożę kartę. Dwójka kielichów. Na spodzie talii jest karta czwórka buław i to może być tło czytania. To jest takie uwolnienie się od niezręcznej czy niekorzystnej sytuacji, czy od osoby. Sedno, król buław i diabeł. Zdrada to nie tylko skok w bok, seks na parkingach, na tylnym siedzeniu samochodu, w hotelach czy na wyjazdach. Tak naprawdę to cienka linia jest przekroczona w momencie kasowania SMS, wiadomości i nałożenia hasła na telefon, nie podając partnerowi hasła. I robienie z partnera kretyna, że to nic takiego, że te SMS-y to są tylko od koleżanki czy kolegi z pracy. Wartościowy i dojrzały partner nie robi czegoś takiego stronie przeciwnej, bo nie chciałby, aby partnerka, partner tak się zachowywał wobec niego. Jak chce odejść, to robi to z klasą. W następnych filmach powiem, jak odchodzi dojrzały partner. Co wychodzi naprzeciw? 6 mieczy i królowa kielichów. Egoizm, wahania, wątpliwości, zmiana planów.
Jest trudno odejść, bo boimy się samotności. To jest relacja, która negatywnie wpływa na partnerów. Dojrzałej kobiecie jest trudno wytrzymać z niedojrzałym mężczyzną. Natomiast niedojrzały ma przepaść z dojrzałą kobietą. Jeden z partnerów nie chce odejść, ale związek przysparza ból. Tutaj jest taki męczennik i ofiara. Człowiek zatrzymał się w przeszłości i nie chce zobaczyć problemu. Przede wszystkim nie chce zmiany, bo każda zmiana budzi lęk. Pokazał się taki narcyz. Szóstka mieczy pokazuje związek na odległość. Nie ma czegoś takiego jak związek na odległość. Jeżeli mężczyzna chce związek na odległość, to znaczy, że on nie chce związku i nie bierze cię poważnie. Trzeba obiektywnie spojrzeć na swoją sytuację i zastanowić się, czy przy takim mężczyźnie nie tracisz czasu. Wynik, odpowiedź, rada, as kielichów, paź mieczy, as mieczy i dwójka kielichów. To jest pomoc opatrzności. As kielichów obiecuje wyjście z trudnej sytuacji. Otwiera nam perspektywy na przyszłość. Przed nami jest przebaczenie krzywdy. Silny związek oparty na wzajemności. Aby spotkać dla siebie odpowiednią osobę, to trzeba mieć dobrą relację z samym sobą. Przed nami jest obiecująca propozycja, propozycja spotkania. Nie angażuj się zbytnio w problemy strony przeciwnej i nie bierz ich na siebie, jakby były to twoje problemy, bo one cię zniszczą i zapomnisz o sobie. Nie powinnaś być jego psychologiem, terapeutą. Przecież do związku szukasz partnera, zdrowego partnera. Jeżeli ktoś nie ma nic sobie do zarzucenia, jeśli ktoś nie ma tajemnic, to nie ma problemu, nie robi problemu, aby pokazać telefon, czy podać hasło do telefonu. Kiedy dajemy drugą szansę, to znaczy, że unikamy konfrontacji z własnym brakiem kompetencji i odrzucamy swoją odpowiedzialność, że zignorowaliśmy, przegapiliśmy przesłanki czy czerwone flagi o niewierności partnera.
Jeżeli dajemy drugą, trzecią, piątą czy dziesiątą szansę, to przyzwalamy, aby strona przeciwna nas nie szanowała i łamała nasze granice. I robimy się takim popychadłem. A przecież to nie my zdradziliśmy. Jeżeli nie masz zbudowanego fundamentu własnego poczucia wartości, to będziesz dawać kolejne szanse. Dwójka kielichów to jest partnerstwo. Napisz pod filmem, co oznacza dla Ciebie partnerstwo. Jak jest w Twoim związku. Napisz dla innych kobiet, aby miały obraz partnerstwa, zdrowego partnerstwa. Pomóż drugiej kobiecie. Ja też się dołączę. Wiem, że w partnerstwie nie ma codziennie sielanki, ale napisz o tych miłych chwilach i o tych mniej miłych chwilach. I o to Cię proszę. Życzę Ci, abyś poznała swoją wartość, poczucie własnej wartości, abyś stała się pewna siebie, porzuciła lęk, porzuciła samotność i stała się szczęśliwą kobietą, że jesteś sama. I tego Ci życzę. Z góry dziękuję. Z góry dziękuję za komentarze pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.